Siemano mordy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Ja i moje zachrypnięte gardło. Jak ktoś ma jakieś pomysły, jak się pozbyć chrypy, to dajcie znać. Właśnie skończyłem streamka, więc chciałem wam dograć ten wstęp i żebyście zobaczyli, co działo się na live'ie, jakich zawodników wypakowaliśmy, bo otwieraliśmy naprawdę duże, drogie paczki, więc zostaw łapkę w górę, mordo, i pod spodem komentarz, będzie mi miło. Lecimy z tym. Drodzy widzowie, zerknijmy najpierw na piękną drużynę, na pewno lepsza niż mój głos, <laughs> sto procent. Tego gościa to bym chciał najbardziej. Fede Valverde dziewięćdziesiąt cztery. Mamy Salaha, Lewego, Thuram za siedem baniek. Do tego jest Kaka siedem i pół miliona, Kaka pięć na pięć. No teraz to pięć na pięć już takie mniejsze wrażenie nas robi przez ten event urodzinowy. Van der Sar dziewięć trzy. W ogóle myślałem, żeby tego Alissona sobie kupić, bo kosztuje dwieście czterdzieści ka i też ma dziewięćdziesiąt trzy oceny. Nuno Mendes, Cordoba, Kewell, Cherki, z takich ciekawszych. Kubo, pamiętacie? Kubusia dawniej, ale gość chodził. Piękne to było. Te karty zielone są w ogóle bardzo ładne. Bardziej mi się podobają niż te. Pedro cztery na pięć, De Ligt. No jest co trafiać, jest co trafiać na pewno. A propos trafiania, to zobaczmy, czy coś ciekawego mamy w S B C, czy coś tutaj będzie, ale chyba zaczniemy jednak jakąś fajną paczką na początek, tylko jeszcze nie wiem jaką. Sprawdźmy. Dwie takie można otworzyć w ogóle, co ciekawe. Dobra, otwieramy dwa i pół tysiąca F P ków albo czterysta tysięcy. Yy, nie ma eventowej na walkoucie. Czy to oznacza, że będzie... Czy to oznacza, że jest ikona, czy nie? Ikona? Xavi. Jak nic, Xavi tu przyjdzie, nie? Gorecka osiemdziesiąt siedem. To może być tak. Van der Sar, Thuram, Kaka albo Xavi. Proszę byle nie Xavi. Proszę byle nie Xavi. Proszę byle nie Xavi. Nie chcę Xaviego. Nie chcę Xaviego. Błagam. Nie Xavi. Kewell, a jeszcze Hero może być. Ten Kewell kosztuje sto trzydzieści ka. Czyli nie ikona, ale mnie strollowaliście. Ja myślałem, że to ikona będzie. Już byłem pewien, jak tak napisaliście. Mówicie, że W. dwieście ka kosztuje niecałe, nawet co ja powiedziałem, sto trzydzieści, cztery na pięć. Nie, cztery na cztery. Playstyle, power shota, do tego ma Trivele. Ty, no nie wygląda źle ta karta. Jeszcze shot power dziewięćdziesiąt pięć, long shoty dziewięćdziesiąt pięć. Nie chciałeś Xaviego, to nie dali. No w sumie tak. <laughs> Ale chciałem inną ikonę. Piękne. Dobra, widzowie, najwyżej zbankrutuję. Albo ustawię cel donate'ów na paczki kiedyś. Otwieramy. Paczka numer dwa. Czy będzie coś lepszego? Ej, znowu ikona. E, tfu, e, znowu inform. Może być Cordob, chyba że jakaś pani Kessler na przykład.
Dobra, Wirtz, nie wiem z kim. Z kim jesteś, Wirtz? Lukaku. Lukaku. Dobra, sprawdzam, sprawdzam. Harder? To one też się nie pojawiają? Ty, no co jest? cztery na cztery Harder pięćdziesiąt ka kosztuje. Ale lipa. Tu są piki dziewięćdziesiąt plus dwa. Ej, wiecie co? Otwieramy za końsy. Otwieramy dwa takie piki. Za dwieście pięćdziesiąt ka. Jestem ciekaw, co będzie w środku. Jeden z dwóch, dziewięćdziesiąt plus. Z tego oddaję. Mhm. Dwie karty złote, patrz na to. Raz. O! No nie! Pani Harder, no nie dziś. Muzyka się wyłączyła, nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Zacznijmy od tej po lewej. No nie. To ja mam lepszą Renard. Aj, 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 aj. Ale widzę tutaj panie wyskakują cały czas w tym. Renard kosztuje sto dwadzieścia ka obecnie. A ja mam Renard Toty. Zobaczmy, co tu jest ciekawego. W ogóle muszę mikrofon dać się bliżej, bo tak cicho mówię przez tą chrypę. Iker Casillas, klasyczek. Gabriela zrobił. Ronaldo, Henry, Rashford daje. Wow, jeszcze Vieira dziewięćdziesiąt. Oj. Na cze- nie, to jest akurat scam. Nienawidzę tego. Na czerwonym ta piłka powinna mu się odbić od czoła i polecieć w trybuny albo w kukurydzę, co rośnie przy stadionie. No nie może być tak, że na czerwonym i chłop kończy w boczną siatkę. Przy słupku. To jest to. To jest to. Te strzały wchodzą, więc trzeba próbować po długim po prostu od słupka. Tym razem weszło. jeden jeden Maradona. No, Cristiano Ronaldo. Ja mam wrażenie, że wszyscy zrobili tego Ronaldo, tylko nie ja. O nie, co ja zrobiłem? Fatalnie, fatalne wyprowadzenie piłki trzy do jednego Ronaldo.
Koniec, niestety, cztery do jednego, G G po meczu. Już ciężko od tego, no nie, no nie odrobię. Jakby gościu grał słabiej, to można, ale tak to nie. Trzy paczki o cenie osiemdziesiąt pięć plus i w środku mamy trzech zawodników, także może... Cały czas informy mi dzisiaj lecą. Cały czas informiki. Kiedy asasyn? Jak przejdziemy Stalkera, to wtedy odpalamy asasyna, na pewno. osiem, pięć plus razy trzy po raz drugi. No i nie ma nic. Czyli dzisiaj trafione, no trafione nowe karty, ale to nadal nie na to czekamy. Na coś lepszego. Ty, ale lecą informy strasznie, dobrze, przynajmniej tyle. O, nawet dwa informy, przydadzą się. Yashin na brameczce, Alvarez, Pedri, Lewandowski. Już miałem mówić, że Barcelona, ale tam Zidane jest jeszcze i Carlos. Yashin. Pięknie, po to jest właśnie ten Son. jeden zero. Przyjmuje w polu karnym, luta finezyjna i koniec. Ale ładnie. Pyk, pyk, jest brameczka. Czyżby tutaj? Dziękuję, jeden jeden. O, Suarez. Chociaż bardziej się tego Kwary boję chyba. Tak mi się wydaje, że ten Kwara to może robić młyn na, na boku. No co jest, ziomek? Jak prezenty rozdawać, to w taki sposób. <laughs> O rany, ja i moje rozgrywanie od tyłu to jest coś, co nigdy się nie zmieni. Dobra, dobrze, dobrze. Diego Armando Maradona, jeden jeden, lecimy. Oj, gol. Kwara dwa do jednego do pustej. Nie wiem, czy to mogłem się lepiej zachować w obronie. Dobrze, dobrze. dwa dwa, trzeba ten mecz wytargać po prostu. No jest delayowany, jest wylewowy, no ale co poradzimy? No tak to już jest w tej gierce. Dobra, faul. Taktyczny faul. Byle nie czerwona, ale powinna być żółta. Żółtko, żółtko, dziękuję. Nie no, męczę się strasznie, jak muszę grać na tych ludzi na dziewięćdziesiąt pięć głębokości, naprawdę. Psychicznie mnie to męczy. Uff, Kwara. Wiesz, tu nie możesz spokojnie sobie rozegrać piłki, bo cały czas cię presują. Nie umiem sobie z tym poradzić.
I o, o tym właśnie mówię, o tym mówię. Po meczu raczej. Pięć. Te strzały nowe są fajne, tylko właśnie trzeba wyczaić, w której okazji na czas będzie grał. No oczywiście, no przecież, no jak żeby inaczej. Nie, no Sanchez jeszcze... Udało mi się w końcu zgarnąć piłkę i takiej patelni nie wykorzystać teraz. Aj, najgorzej. No niestety, pięć trzy. No jedną akcję miałem od tej siedemdziesiątej minuty, jak odzyskałem piłkę i to wszystko. Na poprawę humoru sobie zrobimy player picka przynajmniej może, co? Vidic znowu. Kanto. <laughs> Ja już ich mam, drodzy widzowie, no. Nedved. Ej, ten Nedved podobno ma chyba... Czekajcie, on ma... Mm, ewolucję fajną z tego, co pamiętam. Można z niego zrobić Nedveda dziewięćdziesiąt dwa. To jest ten. Ale czy to jest turbo dobra ewolucja, to nie wiem. No wiem, że ma pięć na pięć. Teraz dużo kart ma pięć na pięć. A weźmy go. I tak Cantonę mam, Vidicia miałem, przepaliłem, więc weźmy Nedveda.